Witajcie, cześć. Zapraszam na kolejną kartę dnia na dzień 18 grudnia 2024 i standardowo karty tasujemy, przełożymy, potasujemy jeszcze raz. Zobaczymy, jaka karta wyjdzie nam dzisiaj. Tak więc karta dnia na dzień 18 grudnia 2024 to będzie karta 4 miecze. Karta 4 miecze tutaj pokazuje mężczyznę, który odpoczywa i śpi. Miecze w tarocie mówią głównie o umyśle oraz o tym, co się kręci tutaj w naszej głowie. Dzisiaj będzie bardzo dobry dzień, abyśmy odpoczęli i zrobili sobie przerwę od wszystkich możliwych obowiązków i wzięli sobie tak zwane wolne, z uwagi na to, że równowaga pomiędzy naszą pracą a odpoczynkiem jest w życiu naprawdę bardzo potrzebna. Karta ta definitywnie daje do zrozumienia, że musimy po prostu wszystko przerwać, udać się na spoczynek i odespać to, co organizm prosi o regenerację. Zwróćcie uwagę, czy dzisiaj nie czujecie się przemęczeni, czy energetyka dzisiejszego dnia nie wskazuje, abyśmy po prostu sobie odpuścili pewne rzeczy, udali się do cichego miejsca i jak najbardziej mogli się zregenerować, odespać albo zdrzemnąć. Dzisiaj będzie dobry dzień, abyśmy docenili to, że zdrowie jest dla nas też bardzo ważne, nie tylko sama praca i zarabianie pieniędzy, ale również abyśmy zadbali o samych siebie, nie tylko o innych, jeżeli cały czas dbamy też o innych. Warto skupić się na tym, aby była równowaga pomiędzy regeneracją i odpoczynkiem, z uwagi na to, że jeżeli organizm nie będzie zregenerowany, też nie będzie wydajny. I o tym warto pamiętać. Wszystkiego dobrego i do następnego odcinka. Trzymajcie się, na razie.